Łączę się z Tobą na poziomie serca. I to jest ciąg dalszy rapsodii o nogach, stopach. Jednak wstęp do tego jest dłuższy niż miałam jakiekolwiek pojęcie. To, co ostatnio mówię w odcinku drugim, ma za zadanie skłonić tego posiadacza ciała fizycznego do zastanowienia, czy to, co widzi i czuje, jest jedyną prawdą. Widzenie i czucie jest wielopoziomowe, wielowarstwowe. Strach. Czy uważasz, że warto skonfrontować się ze strachem, czy jednak uciekać, zagrzebać go dalej, głębiej? Ciało wszystko pokazuje. Ciało jest fenomenalne. Strach jest jedną z emocji, jest informacją, która nam służy w jednym przypadku. Kiedy płynie do naszą stronę niebezpieczeństwo i poczujemy ten strach, jakieś takie poruszenie w sobie i zakładam, że ufamy sobie, to wówczas jest to przestroga cenna. Jednak to jest trochę inaczej w naszym codziennym życiu. Strach odzywa się nam nawet wówczas, kiedy nie ma tego zagrożenia. Kiedy ciało reaguje programem z doświadczeń lub z przyjętych doświadczeń rodziny, rodziców, z mediów. A mózg rejestruje wszystko. Ciało rejestruje wszystko. I badania mózgu to potwierdzają. Systemy robią wszystko, żeby nas odłączyć od takiego naturalnego oczyszczania i odżywiania światłem miłości, światłem Matki Ziemi, światłem serca.
No i jaka jest na ten temat prawda i co z tym zrobić? Właśnie znajduje się w tej części ósmej, w tym odcinku i następnych. Warto przy tym temacie poruszyć fenomen chodzenia na boso. Od zawsze człowiek chodził po ziemi boso. Było to coś naturalnego. Spał w domach z naturalnych materiałów, a w większości były one przewodzące takie subtelne, niewidzialne energie. Wolne elektrony naładowane ujemnie. To już wiemy z nauki. Byliśmy po prostu uziemieni. Pierwotne buty i sandały były z liści, skóry, papirusu, trawy, korka, drewna. Domy stawiano bezpośrednio na ziemi, bez izolacji ze styropianu i folii. W ostatnim wieku zwłaszcza coraz bardziej izoluje się człowiek od naturalnego kontaktu z ziemią, zarówno w sensie fizycznym, jak i duchowym. Śmiało można powiedzieć, że większość ludzi utraciło wielowymiarowy kontakt i z sobą, i Matką Ziemią. Niestety ze szkodą dla jego samopoczucia, dobrostanu, a nawet zdrowia fizycznego i duchowego. Nawet jeśli ktoś wycisza się podczas zajęć fizycznych, dalej jest to pozostawanie w umyśle. To zbyt mało, by być zdrowym i uruchomić uzdrawianie, do którego potrzebne jest połączenie głowy z sercem. Jeśli jesteś na tym kanale dłużej, wiesz, że różne praktyki wejścia w ciszę zaczynam od serca. To jest nasze centrum, od którego wszystko powinniśmy zaczynać. Ale spójrz proszę na pomiary wykazujące, że nie w gumiakach, nie na betonie, ale boso na ziemi jest oczyszczenie z woltów i to 100%. Boso na ziemi czy na trawie? To już nie ma znaczenia. Za każdym razem jest pełne uziemnienie. I to jest doskonały sposób na pozbycie się tych jonów dodatnich, chorobotwórczych. Obraz bardzo przekonuje, dlatego go tutaj daję, a znalazłam go na kanale Green Harmony.
Kiedy nasze nogi, stopy zaczynają boleć, marznąć, mają żylaki, guzy, różne dolegliwości, to jest to przecież skutek. Wszystko, co pokazuje ciało, to jest skutek czegoś. I co robimy? Jak owoc na drzewie jest chory, to co, leczymy owoc? Robimy to wszyscy. I wewnętrznie proces drąży chorobowy, tak? Tworzą się przewlekłe choroby, ponieważ nauczono nas wypierać nasze czucie, wypierać nasze potrzeby, obawy i zakładać pancerz na siebie, zbroję, by iść do przodu, by pokazać swoją siłę. Jaka to ja jestem silna. Technokraci pięknie nam pokazują w różnych filmach, jak jesteśmy programowani. I tu przedstawiam urywek teledysku, niesamowitego teledysku, który pokazuje, jak nas się programuje, a obrazy, każdy sekundowy obraz, nawet podprogowy, on na nas wpływa, ma na nas wpływ. Tam pokazuje się, jak nasze stopy i nogi zakuwane są w żelazo, a żelazo na poziomie ziemi jest nierozpuszczalne. Jak wpływa się na nasze DNA. A wiesz, co zmienia DNA? Nasze przeżycia. Jeśli są takie ciężkie, emocje ciężkie, gniewu, złości, przerażenia i strachu, to nici DNA szarzeją, nasze całe pole szarzeje i też się zmieniają. Nici się zmieniają, ciało się zmienia, wygląd się zmienia, nasza sytuacja w życiu się zmienia. Wszystko od naszego samopoczucia. Jak przeżywamy chwilę. Ale kiedy te doświadczenia, my nadajemy im ton przecież.
Są radosne, z wdzięcznością, kochaniem, współczuciem, serdecznością. Przeżywanie takiej radości szczerej, to wówczas jest błysk w kodzie DNA. Nici DNA się rozjaśniają i wtedy aura się rozjaśnia, jest przepływ i zaczyna się ciało uzdrawiać. Jeszcze jest inny aspekt psychologiczny. Zauważ, pokazuje nam się większość filmów, że nie ma matki. Matka odchodzi z jakiegoś powodu. Nie ma znaczenia z jakiego. Nawet jeśli zostaje matka w rodzinie, jest, i to obserwujemy wokół także, to są matki, które w bajkach mają cechy macochy. To jest taki symbol macocha. To jest też matka, która ma swoje dzieci, jednak ona ma zamknięte serce. I kupuje kropelki miłości u tych swoich dzieci poprzez obdarowywanie, spełnianie ich takich potrzeb, które naprawdę nie wpływają pozytywnie na dziecko, na przykład słodyczami. Dziecko je, żeby tylko jadło, daje mu komórkę, żeby się tam bawiło. Uderzenie w kobietę jest, uderzenie w energię żeńską jest, czyli w cechy serca, delikatności, szacunku, serdeczności. To ma poważne, poważne daje konsekwencje.
Każdy gwałt na kobietę to jednocześnie na naturę, przyrodę, ziemię i ciało fizyczne. Ten proces trwa wolno, ale pewnie. Gdy jakaś partia ciała jest odłączona od życiodajnej energii ziemi, zaczyna słabnąć. Wszystko ze sobą jest połączone. Zaburzenie na poziomie np. serca czy płuc pojawi się jednocześnie w nogach. Systemy kontroli pomagają, by one były słabe, czyli nogi, ciało. Człowiek zajęty bólem, leczeniem o niczym innym nie chce myśleć. Obojętnie mu już, czy jest w niewoli, czy się sprzedaje, czy jest w nim światło, czy nie. Co z nim będzie po odejściu.
Wiele symboli żeńskich, kobiecych przejęła siła satanistyczna. Wspomnę tu o kilku. Węże to dzieci Matki Ziemi, gdzie widzimy je na przykład na znaku firm farmaceutycznych, podobnie jak przywłaszczyli sobie grala, kielich, naczynie żeńskie i znak krzyż równowramienny. To jest harmonia energetyczna, pokazuje centrum łona, a także serca. Połączenie, harmonia. Te symbole były stosowane od bardzo dawna i są w nas i także teraz. Dlatego jest teraz dezorientacja ludzi, bo myślą, że faktycznie apteka zapewnia zdrowie. Fundacja Rockefellera, która promuje zbrodniczą chemioterapię, przyjmuje także bardzo żeński symbol kaduceusza. Dwa węże, dwie siły idące dla życia serca Matki Ziemi, wody do lewego jajnika i płomienia do prawego jajnika. I to połączenie ziemi, dolnych gruczołów, kaduceusz nam pokazuje, że mamy wzrost i możemy łączyć się z innymi światami, innymi wymiarami. Przyjęto także symbol czerwonych bucików, połączenia z energią i krwią życia, związek z sercem Matki Ziemi. Pokazuje obraz, zdjęcie dzieci w takich bucikach. To symbol, są w łapach oprawców i to jest ich znak rozpoznawczy między sobą. Ta niesamowita prawda wypłynęła jako afera z Pizzagate, gdzie pizza oznacza u nich dziecko do uciech, czasami też młode kobiety. Pedofilia jest na pewno potwornym gwałtem na dzieciach, na ciele. I ten gwałt, ból odcina od kontaktu z Matką Ziemią. Taka istota traci światło, traci moc odczuwania i można z tym człowiekiem potem robić różne rzeczy, a na pewno dowolnie sterować.
Jest wiele ciężkich emocji, przeżywania, lęku o zdrowie swoje, o bliskich. I to świadomy i nieświadomy przykurcz. Zatem to nie przypadek, że największa dolegliwość tych czasów to miażdżyca, martwica. Krótko mówiąc, brak przepływu na wszystkich poziomach, połączenia z ziemią, bo stres, a głównie strach, jest ściskający, jest to energia dośrodkowa, to kulenie, kurczenie. Nakręca się mnóstwo filmów zgrozy, katastroficznych filmów akcji, by trzymać w napięciu, czyli w przykurczu. Nawet jak myślimy, że jest spokój, to tak nie jest. My z mężem wykryliśmy swoje reakcje przy oglądaniu filmów, zwłaszcza kiedy trzymamy się za dłoń i tylko ta druga osoba czuje zaciskanie dłoni. Co na to statystyki? I tu już nie ma żartów. W Polsce wciąż rośnie liczba amputacji nóg z powodu niedokrwienia kończyn. To najgorszy wynik w Europie. 50% zgonów dotyczy kłopotów z krążeniem. 9 tysięcy rocznie Polaków traci nogę przez martwicę, brak krążenia, cukrzycę. I cukrzyca często idzie w parze. Cukier na poziomie energetycznym to radość, słodycz życia. Kiedy człowiek żyje obawą, że coś może stracić, to nie ma w nim słodyczy tej radości wewnętrznej. A wówczas zajada słodycze, ale także wrzuca do żołądka jak do śmietnika wszystko, co podleci, byleby smakowało. No i by zagłuszyć ten tłumiony lęk, strach, obawę, nie ma znaczenia, jak to nazwiemy. Przypomnę, przykurcz daje także program ciągłego oszczędzania. To jest uciekanie przed biedą.
Sytuacja z miażdżycą, martwicą jest mi bardzo bliska, ponieważ obserwowałam ją przez wiele lat w domu rodzinnym. Cierpiał na nią mój ojciec. Miał martwicę, cukrzycę. I wiele, wiele lat wcześniej, kiedy jeszcze nie było stwierdzenia, jakie to są jednostki chorobowe, nie za bardzo chciał chodzić. Mówił, że go bolą nogi.
Niesamowicie jego ciało pokazało nam, ale dopiero jak ja poznawałam tajemnicę, jak ciało informuje przeżycia zakodowane, doświadczenia, które nie zostały puszczone. Posłuchaj chwilę historii mego ojca, bo to da dopiero pełen obraz, co się zadziało potem. Mój tata w młodym wieku, jeszcze jako kawaler, krótko przed ślubem traci w jednym roku matkę i siostrę. Zaraz po ślubie rodzi się im dziewczynka, moja siostra, która umiera w wieku około 1,5 roku miała. Po około niecałych 2 latach rodzą się bliźniaczki. I jedna z nich po 1,5 roku umiera. Wszystko pod kontrolą lekarzy. I te wszystkie osoby umierają w szpitalu. Kiedy po tych bliźniaczkach ja przychodzę na świat, jest to rok i 8 miesięcy, gdzieś tak, taka cykliczność dziwna. Mam 1,5 roku i zaczynam ciężko chorować na zapalenie płuc. I wtedy mama mówi tak: jeśli dziecko ma mi znowu umrzeć, to niech to będzie w domu, bo ja będę się nią opiekowała. I tata miał stały rytuał. Praca, lekarz, apteka, dom. Uratowali swoje dziecko i ja żyję. Mam ogromną wdzięczność za ich opiekę, troskę. A co oni wtedy przeżyli? Trudno sobie wyobrazić.
Co się dzieje później, po latach? W ogóle tata, czy tę traumę przeżył? Na pewno nie. Ubrał mundur, poszedł na zawodowca w służbach mundurowych. Wszystko zdusił w sobie. Musiał być twardy. Pokazywał nam swoją surowość, choć wiem, że bardzo nas kochał, ale był surowy. Co się dzieje dalej? Wchodzi w pracoholizm, przychodzi z pracy, tej etatowej i zawsze coś dodatkowego robi. Całe dnie. Czyli już wiemy, że ucieczka w pracy jest to też formą zagłuszania, podobnie jak jedzenie, alkohol, narkotyki. Po latach ciało daje wyraźne znaki. Czy to przypadek? Atakuje mu lewą nogę. Lewa, kobieca, żeńska, związana z matką. I w krótkim czasie, chyba w okresie 2 lat, ta noga obcinana jest 4 razy. Paluch, śródstopie, pod kolanem. Chciano ratować. Służba medyczna ratowała, podobnie jak matkę, siostrę, jedną dziewczynkę, drugą dziewczynkę. I nic. Ta sytuacja teraz jest w wielu, wielu domach. Kiedy odwiedzałam taty w szpitalu, widziałam pełne oddziały leżących ludzi przed lub po amputacji. Jednak historia nóg może być zupełnie inna, kiedy wyzwalamy się z tych emocji, kiedy wchodzimy w zrozumienie do przeszłości, żeby tego na nowo nie przeżywać. I bajka o nogach i stopach dopiero się rozkręca. Zatem bądź ze mną podczas jej kontynuacji. Do zobaczenia.